Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, Kasia Ciezak i pozdrawiam z Bad Salzuflen. Spodziewaj się najlepszego, a przyjdzie. Chciałam się dzisiaj z Tobą podzielić pewną historią. I zanim zacznę, mam do Ciebie pytanie. A czego Ty się spodziewasz? Spodziewasz się najlepszego czy najgorszego? Ciekawe pytanie, prawda? Jeśli Cię interesuje pewna historia 30-latka, który za co się nie wziął, odnosił tylko porażki, nie odnosił żadnego sukcesu, tylko wszystko się nie udawało, a nagle w pewnym momencie zaczął odnosić sukcesy, zaczęło mu się wszystko udawać. Co się takiego wydarzyło? Jeśli Ciebie ten temat interesuje i jeśli chcesz, to pozostań proszę ze mną i posłuchaj, to podzielę się z Tobą pewnym przykładem pewnego młodzieńca, na który się natknęłam i który bardzo również ten przykład dotknął mojego serca. Spodziewaj się najlepszego, a przyjdzie. Dlaczego mój syn okazuje się do niczego w każdej pracy, jaką dostanie? Pytał, nie mogąc tego zrozumieć, zmartwiony ojciec 30-latka. Rzeczywiście trudno było pojąć niepowodzenia tego młodego człowieka. Wydawało się bowiem, że niczego mu nie brak. Pochodząc z dobrej rodziny, otrzymał na starcie wyższe od przeciętnego wykształcenie i możliwości. Miał w sobie jednak tragiczną podatność na porażki. Wszystko, czego się dotknął, kończyło się fiaskiem. Naprawdę się starał, ale nie mógł osiągnąć sukcesu. Aż znalazł sposób, śmiesznie prosty, ale potężny sposób. Jaki? Po jakimś czasie stosowania owego nowo odkrytego sekretu stracił skłonność do porażek. Zyskał talent do odnoszenia sukcesów. Jego osobowość i siły zintegrowały się, tworząc zdolną do skutecznego działania całość. Niedawno w czasie wspólnego lunchu nie mogłem się powstrzymać od wyrażenia podziwu dla tego dynamicznego młodego człowieka będącego u szczytu powodzenia. Zadziwiasz mnie, powiedziałem. Kilka lat temu byłeś nieudacznikiem. Teraz rozwinąłeś oryginalny pomysł w dobrze prosperujące przedsięwzięcie. Jesteś ważną osobą w lokalnej społeczności. Czy możesz mi wyjaśnić tę niezwykłą przemianę? Witaj, Daria, kochana, witaj. Tak naprawdę to było całkiem proste, odpowiedział. Nauczyłem się wiary. Odkryłem, że jeśli ktoś spodziewa się najgorszego, otrzyma najgorsze. Jeśli zaś spodziewa się najlepszego, otrzyma najlepsze. Wszystko, co się ze mną stało, stało się dzięki praktyce opartej na jednym wersecie z Biblii. Jakiż to werset? Wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Ewangelia Marka 9:23. Dla wierzącego nie ma nic niemożliwego.
W nagłym przebłysku zrozumiałem, że to, czego mi brakowało, to umysł umiejący i przyzwyczajony wierzyć, myśleć pozytywnie, ufać Bogu i sobie. Stosując się do Pana rady, powierzyłem się Bogu i ćwiczyłem opisane przez Pana techniki wiary. Nauczyłem się myśleć pozytywnie o wszystkim i jednocześnie staram się żyć uczciwie. Uśmiechnął się i mówił dalej. Bóg i ja zawiązaliśmy spółkę. Kiedy przyjąłem tę strategię, wszystko zaczęło się zmieniać prawie natychmiast. Nabrałem zwyczaju spodziewania się najlepszego zamiast najgorszego. I tak też szły moje interesy. Zdaje się, że to coś w rodzaju cudu, prawda? Zapytał, kończąc tę fascynującą opowieść. Nie był to jednak żaden cud. Cóż się w rzeczywistości stało? Ów człowiek nauczył się posługiwać jednym z najpotężniejszych praw rządzących światem, prawem uznawanym zarówno przez psychologię, jak i wiarę. A mianowicie zmień swoje nawyki myślowe. Naucz się wiary zamiast niewiary. Oczekiwania zamiast zwątpienia. W ten sposób wszystko przenosi się do królestwa możliwości. Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Zgadzam się w 1000% i jeszcze więcej. Wiara jest podstawą. I pamiętaj, wiara jest spodziewaniem się tego, czego nie widzisz. Nawet Hebrajczyków o tym mówi. Wiara jest spodziewaniem się rzeczy niewidzialnych. Nieważne, że twoje zmysły, wzrok, słuch, mowa, dotyk mówią jedno, ale jeśli ty widzisz duchowo, jeśli ci Pan pokazuje obraz, jeśli ty zaczynasz jakieś przedsięwzięcie, jeśli zaczynasz działać, czy w jakiejkolwiek innej dziedzinie, trzymaj się tego obrazu i idź w wierze, nie w niewierze, bo świat duchowy jest bardziej realny. Nie ma nic niemożliwego dla osoby wierzącej. I tak w przykładzie tego człowieka, z wielkiego nieudacznika, bo co nie zaczął, wszystko się nie układało, wszystko się psuło, wszystko się działo nie tak, stał się wielkim przedsiębiorcą. Wszystko jest możliwe dla wierzącego. Kochani, ściskam mocno, pozdrawiam. Życzę wiary, nie niewiary. I odpowiedz na pytanie. Czego się spodziewasz? Najlepszego czy najgorszego? Jakie są twoje myśli? Podziel się, jeśli chcesz. Pozdrawiam serdecznie, Kasia, i życzę pięknego dnia. Do widzenia.